Cześć, czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Combat Arms. Ze mną jest mój kuzyn, czyli kombinator.
Siema, siema.
Uwaga, <laughs> strzelają do mnie.
Uważajcie.
Wow!
Uważaj, tam biegnie.
Oj. Kochani, ja nie wiem.
Dobra, to co? To się bierzemy, nie?
No.
No to dawaj wszystkich.
Uwaga, uwaga.
Uważaj, bo plecy ci zrobią.
Ja tak za bardzo...
Stoi tu koło kostek. Krew się polała. <laughs>
Ja już mówię tak dla widzów. Ja w tą grę za bardzo tak dobrze nie ogarniam. Bardziej tutaj właśnie... Ła! <laughs> Bardziej właśnie mój kuzyn wolał grę niż ja, no i mi zaproponował kuzyn zagraj, a ja...
<laughs>
No i...
To jest taka, wiecie, jedna z najlepszych gier strzelanek, nie? Multiplayer. Bo to wiadomo, bo jak się gra w normalną gierkę, to wiesz, gdzie jest kto i no tak się źle gra, nie?
No
A tak to z każdej strony was mogą zajść. Jest o wiele trudniej.
Boże, jak ja dawno to nie grałem. Że ja jeszcze tu... Ła!
Widzę, że mnie gonisz.
Przepraszam dla widzów, już lagi będę miał. Ła! Panie.
A,
Dostałem.
ja też. Kurde, przegrywamy. Ale to się zmieni.
Oj.
Granata.
Gdzie tu jest? Ła! What the hell? Strzelają do mnie. Au, ale headshot. I spadam na dół.
Wow. Ja jestem pierwszy na razie.
Wow, tyłu, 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 tyłu. What the hell, co tu się dzieje? Dostałem.
Okej.
I znowu headshota. Rojo tuż tutaj dał oddźwięk. Boom, headshot.
Trochę uważaj, Daszek.
Uwaga. A masz. Jest, trzeci kill.
Wiesz co, może sobie teraz razem polecimy?
Co się dzieje?
Ej, what the hell, co tu się dzieje? <laughs> Jaki mordor.
Uważaj, lewą biegną. Uważajcie, chłopaki.
Grenadier!
Prawą biegną. <laughs>
Ja pierdzielę, ale mordor.
Pa, hej, pa, kombinator hak, on się zabił, ja pierdzielę. <laughs>
<laughs> No to co on tak no.
Round start.
What the?
O Boże.
A macie. Ale dostałem heada. Ja. Hak. I tu piszą, że on hak. Mój kuzyn.
Round start.
No, niestety, tak bywa. <laughs>
No właśnie.
No to wiesz, są takie noby, nie?
Ale z ciebie latynoska laska.
Stary, jestem murzynką. <laughs>
What the? To oni strzelają. Boże święty. Jeju.
Wow, zabił mnie, ale skąd, to nie wiem.
Ja w tą grę tak dobrze nie ogarniam. Kiedyś się to grało. Boże, skąd oni strzelają?
Headshot.
Heja! No przepraszam bardzo. Ej, kurde, jednego. Kuleczki byście mi prawie Ostro.
Uuu, pa.
I za chwilę pa, hak.
Round start.
<laughs> Mówiłem?
<laughs> Pro gracze.
Grenadier. Grenadier.
Ej, Mariusz, jesteś tam? Weź tu przyjdź na ten, na kulki.
Ale dostał. Jestem.
Bo mnie biją, na ten, na plażę.
No jestem się.
Ja wstaję za łódką, a tu jest pełno ludzi.
Ale to dostałem, łaga tyły. Jak żyjesz jeszcze?
<laughs> Ping pong, moja wąg, nadchodzi wujek wąg. <laughs>
Ej, dajcie mi, dajcie mi. No nie, zabrali mi. Nie fajnie. O, ale. A jedno, a, apteczka, fajnie.
Fire in the hole.
Tryn, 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 tryn. O, cześć.
Uważaj.
What the hell? <laughs> Haki, kombinator.
Są dobre, zobacz, zaraz mi sklikują.
Nie ma.
Ła, ła, ła. Się to nie robię. Ale ty prosto dobrze grasz. Ja chyba. Tutaj mogę do widzów powiedzieć, że on sobie żadnych nie używa.
Po prostu 5 lat gry.
Prędzej... On dobrze gra, <laughs> on sporo to gra, dlatego tak to dobrze ogarnia. Lata praktyk po prostu. What the fuck? Ale... Ła!
No.
O, super, mój. Cześć, o. Ale ty masz fajną tego hot shota. Gorący shota.
Co?
Właśnie mam hot shota.
A?
Mhm.
Jak się nazywa?
Hot shot, <laughs> ale wyrywałem typowi. Czyli hot shot, czyli gorący shot to jest strzał, tak?
Tak. Shot jeszcze.
To gorący strzał. I bum. A ty, ała, ała, nie, nie, nie mam jeszcze strzelania, nie wolno. Ale dostałem, fajnie. Tak nie wolno.
Ej, wyszłem niechcąco.
Lol. Kombinator August.
Ator abuser. <laughs> OMG.
Czemu wyszłeś?
Co?
Czemu wyszłeś?
Skąd?
Nie, jesteś, mówisz, że wyszłeś. Łata.
Nie, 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 jestem.
Łata. Skąd strzelanie? Dobra, jestem za tobą.
Jesteś?
Mhm.
Uważaj, bo idzie. Skucnij sobie lepiej.
Mam grenadia? Mam, cześć, grenadia, pa. O, ale dostałem!
Co?
Skąd ja nie wiem, skąd dostałem, stary.
A? Ja też zostałem. Ty, jakiś gościu mnie przegonił.
Czy to...
Pierdzielony. Dobra.
<laughs> To nie tak nie może być, nie?
A, ja go dogonię. Idę na rzeź, idę do ciebie.
Ała, ała, au, au.
Uważaj, uważaj, on tam daleko stoi.
Aj, właśnie zobaczyłem. Ale szczęście, że piłeczki mi nie wystarczy.
Jestem pierwszy.
Boże, co ja. Nie mam snajpy powód tego, kochani, że... Nie? Ja sobie
<laughs> Ty, te AK jest dobre nawet, ty.
Round start.
Mhm. Ja ulepszyłem sobie M416. Dobra też jest.
Łak, w łeb dostałem. Headshot.
Ale dostałem. O, tak.
Round start.
Daj kamienia. Boże święty. Ej, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Oh my god. Oh my god.
Dobra. Teraz są wszyscy moi panowie. Double.
Aj, dostałem.
Alpha Team wins.
You are team wins. Dobra, kochani, ja zaraz wracam, przepraszam.
Ja jestem pierwszy.
Dobra, jestem już.
Okej.
Eno, pierwszy.
Tak, ja jestem pierwszy.
Muchachos. Wow, ex, ile dostaliśmy?
No, dużo, dużo.
Co dostałem, co dostałem? Skrzyneczka. Boże, brakuje mi jeszcze kasy, tak to bym wziął ten. Otworzył ją.
Czekaj, moment.
Mhm.
To... Ja mam jakieś pendrive'y. Ale nie wiem, czy to jest w ogóle.
Dawaj, bo ludzie nam uciekną. <laughs> No właśnie chodzą.
Dobra, startujemy?
No.
Czekaj, invitnę.
O, dwóch Polaków, dwóch Niemców. I Żyd. <laughs> What the? Dawaj.
Ready. Ready.
O Boże.
Co?
Ej, nie wciskaj tak, chłopie, bo mi na filmiku tak ostro wszędzie szok.
Ta.
Mhm.
Dobra. Czekaj, no patrz. Nie da ready, a...
Inwituj, inwituj, może tam.
Inwuję, inwuję.
Przepraszam znowu. Dobra. Przepraszam, już jestem.
Okej.
Imituj.
No inwituję, inwituję, tylko nie przychodzą.
No Niemiec. O, kebab jest.
O, i da, ready, okej, dawaj, startujemy.
Polak. Patrz! <laughs> Dwóch Polaków i dwóch Żydów. Ne?
<laughs>
Żydzi się ten. W końcu zemszczą na Niemcach.
No.
<laughs>
O kurde, troszkę się zamulił.
Tak jak mi. Tak jak mi. Cały czarny ekran, cały. No, dawaj, dawaj, dawaj. Chyba że coś się spieprzy.
Ile już nagrywasz?
Nie wiem, <laughs> ale to będzie chyba ten jeszcze ta rundka i będzie koniec, wiesz?
Okej. Fajna gra, fajna.
Round start.
Do klanu nawet możemy przyjąć parę, dużo ludzi. Bo taki mamy fajny klan, znaczy będziemy zakładać.
No to...
I potrzebujemy ludzi. Czy jakby ktoś był chętny, to proszę się do Heliosa.
Mhm.
Proszę mu lajkować.
<laughs>
No i będziemy sobie grać fajnie, nie? Chcecie jakiś inny filmik, to postaramy się, znaczy Czelia się postara.
Tak, piszcie, co chcielibyście zobaczyć, co z kuzynem, chcieliście, żebym nagrał z kuzynem, tak zapowiem.
Tak, piszcie, ja se pobiorę. I ogarniemy. W strzelankach albo
Ale z tobą fajnie bym spróbował World of Tanks.
ze mną.
No. Miałbym trochę, może fajnie by było się pośmiać. Jak zimem się jechał.
<laughs>
To jest normalnym chłopakami nazywamy zima, ale to jest czołg.
Tak, ale wam przybijają. Wow! <laughs> Dwóch naraz!
Gratulacje. I znowu będzie haks. Wow.
O, fuck you.
Boże, jak oni łapią.
Zabili cię?
No, patrz, jak on ora.
Round start.
To musi być hak.
Ten Dark, ta?
Mhm.
To na pewno jest hak.
No.
<laughs> Wow!
No nie, no to już jest niemożliwe.
Nie, on coś ma, musi coś mieć. F5 daj.
Round start.
Ja wcisnę właśnie.
No ja zabiłem noba. Zaraz będzie hacking!
No, poszedł. Żegnamy. Pana.
Dobra, ciach.
Round start.
Dajcie mi tu zabić kogoś. A, już zabiłem.
<laughs> W łeb dostał.
Gdzie?
Wbiegł w dacha. Uważaj, wchodzi na daszek. O, w łeb dostał.
Dostałem.
Ta snajperka jest boska, stary.
Jak masz?
Round start.
Już ci mówię. Dragunow SVDS.
Tak, no fajny, fajny jest.
O, kocham tą grę normalnie. Oj, w baniec. Kombinator hacking!
Jak zawsze. Boże, dlaczego?
Chcecie grać na wszystko, pokażę, że nie mam żadnych haków.
Round start.
No.
Jest tylko 5 gra nauki gry. <laughs>
To dobrze gra. No ale z tamtym Dark, jak to jest Dark Master, to pierwszy level i tak dobrze, no to już niemożliwe jest.
No patrz, kombinator hacking. Czy to jest normalne?
Raczej nie. Granadia.
Polecał. Gdzie ty jesteś?
Jestem za tobą.
Uważaj, biegnie do tego. Uważaj, uważaj, lepiej.
Oj.
Okej.
Dobra. Granat.
Okay.
Gdzie on jest?
Ale snajperka, stary.
What the hell?
Oj,
Double kill!
<laughs> Pana, ty będziesz hakował, nie?
Ja będę za haka, uwaga. <laughs>
<laughs> Tak na gierkę taką to zarąbista gierka.
Round start.
Mi się tam bardzo podoba.
Mi tak samo.
Tylko jak gracie w tą gierkę, nie będziecie grać parę dni, to wam troszkę przepadnie rzeczy, nie?
Ła, ale headshota.
Nie będziecie tacy jak wtedy.
Nie zapraszamy bardzo.
On mnie gdzieś bije. Zapraszamy chętnie do klanu, jak najwięcej ludzi.
Boże święty, jaki on jeden.
Round start.
Ej, no z tyłu, gościu. Uwaga, za skrzynkami, jak się wchodzi tam na dach, to jest gościu, wiesz? Czekaj, albo zostaw mi go, ja wrzucę granata.
Round start.
Ma mało HP.
Ja wrzucę granata, cicho, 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 zobaczymy.
Kurde.
Zabrałem.
No. Odpiszę krzywy ryj. Ba. I wychodzi taki nob na ten, a później mi powie, że jest hakerem, nie? Że jestem hakerem. A wchodzi na nasz daszek.
Tak są, gdzie są. No nie, chciałem snajpę.
Round start.
Może gramy, może wygramy, może nie wygramy. Kto wie. Dajcie mi snajpę. Super. Oj.
Krzywy ryj.
<laughs> Jaki krzywy ryj.
Round start.
Tak. Którego by to ogarnąć, bo trzech na daszku stoi. Wow, banie dostałem. Tak myślałem.
Bania u cygana.
Pierdolony w dupę jebany, kurwa. Pierdolę. No jaki ciota.
Zobacz, bania u cygana.
Ale dobra, nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Tak jestem hakerem. <laughs>
<laughs>
Hak wszystko jest? Nie no, hak i ostro.
Jest tak, można grać, nie?
<laughs> A jak stary.
Round start.
Mam haki, ty, cały czas kampię w jednym miejscu. <laughs> Tylko wychylam. I pa, i stoi tam i siedzi, nie?
Ty masz haka.
Co?
I tak, ale ty masz haka.
<laughs> Oczywiście.
Ej, nie, to już nie jak to przestrzelił mnie ten na dachu. Gościu ma haka.
O.
Round start.
Który to?
Tam na górze, na dachu. Byłem na dachu, jakimś cudem przeszedł strzału i ja dostałem.
Ten rek, nie?
No.
On też mnie właśnie zabija. O, też mnie zabił.
Fajną broń masz.
Ja?
Fajną broń babka miała, <laughs> se zapożyczyłem.
A jaką?
Nie wiem, już nie pamiętam, jak się nazywała ta broń.
Round start.
Też, ale fajna, taka bardziej podobna do snajpy, ale szturmówka.
Kurde. Rek głupi jakiś.
Wania, cygana, wania, oła cygana. Boże.
Round start.
O Boże, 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 ręko.
Jakie ogar. <laughs>
<laughs> Ale masz farta, że cię obroniłem.
Wania, cygana, wania. Będę się wziął.
Round start.
<laughs> Helios, gdzie ty jesteś?
Ja być na spawn.
Wejdź na daszek.
O, to mogę.
No ręk, to on ma ten haka, bo stałem za ścianą. I tam masz ten, dwóch koło daszku jednego. Znaczy tam koło łódki. O dobra, koło łódki.
Ja pożyczę sobie Dragunowa od ciebie.
Okej, masz tam koło łódki jednego. Zabiłeś?
Nie, właśnie nie. Teraz...
A, czekaj, af. F5, jedynka, 4 i daję F5, daję F5.
Czekaj, bo mam F5.
Tak.
No i co?
No i ten, bo go zbanuję, wiesz?
Ale no dawaj, dawaj, dawaj.
Bo on każdego z pistoletu teraz strzela.
No dawaj, dawaj.
No już go właśnie zbanowałem. I czekaj, czekamy na odpowiedź, nie?
No mi nie pokazuje się. Skąd masz takiego Dragunowa? Na pewno zhakowałeś.
A jak? To jest przecież bot na SM, nie? <laughs> Nie, z tych, jak były te bramkarza piłki, nie?
Oj. Mhm.
Czy ta, pakunek bramkarza, czy coś tam? To z tego właśnie.
Round start.
Mhm. No to zhakowałeś.
O jak? Ja zawsze hakuję, nie?
Hmm. Nie, trzeba, nie? W końcu.
No stary.
Macie granata, łapcie.
No dobrze go rzuciłeś, bo tam ja właśnie padłem.
Bravo team wins.
O, przebraliśmy.
Oj, oj, oj.
No dobra, kochani, to my z takim linkiem będziemy się z wami żegnać. Lajkujcie, subskrybujcie.
Tak właśnie.
Coś masz może, kuzynie, do powiedzenia?
No tak, mam do powiedzenia, jak jesteście zainteresowani Combat Arms, oczywiście Polacy, nie? No bo wiadomo, że się z nimi nie dogadamy, nie? No, jak jesteście zainteresowani w ogóle, to lajkujcie i piszcie do Heliosa, bo zapraszamy do klanu.
No, to kochani, tak. Jeśli chcecie zobaczyć dalsze odcinki serii gry Combat Arms, piszcie. I czy może byście chcieli zobaczyć, nie wiem, mnie i kombinatora może w World of Tanks, też piszcie, co byście chcieli, żebyśmy razem ja z kuzynem nagrali. Dobra?
I no tak właśnie, i nas usłyszeć w końcu na Skype'ie.
<laughs> No to się żegnamy.
<laughs>
Trzymajcie się, cześć!
Trzymajcie się. Ła!